To nie jest nasza wojna. Polskie rolnictwo jest niszczone. Ja, jeżeli pan mnie zapyta, również jestem nacjonalistką. Oni nas nie lubią. Oni nas nie lubią i jestem w pełni świadoma tego, co mówię.
Czy pani w ogóle rozumie rolników, którzy podejmują protest?
Tak, oczywiście. I mało tego, jeżeli będą w Warszawie i będzie tutaj ogólne rusze, poruszenie, bo wiem, że do rolników dołączają się górnicy, dołączają się myśliwi. Nie wiem, czy dołączą różne inne grupy zawodowe, ale jeżeli tutaj w Warszawie będzie jakieś poruszenie społeczności, ja również do tego protestu dołączę, dlatego że ja się też nie zgadzam na to, żeby sprowadzać do nas zboże z Ukrainy, które jest niewiadomego pochodzenia. My, przystępując do Unii Europejskiej, na kilka lat wstecz musieliśmy pracować na to, musieliśmy spełniać wszelkie normy. Żywność była badana, i, a teraz się nie bada tej, tej żywności z Ukrainy, którą się zalewa Polskę, nie bada się zboża i, i polskie rolnictwo, które uważam, że jest na bardzo dobrym poziomie w porównaniu z tym na przykład na dalszej części Europy, tej zachodniej, jest niszczone.
Ale pani zdaniem, co powinien zrobić polski rząd? No bo rolnicy mówią wprost, że powinniśmy odejść od tych postulatów Zielonego Ładu.
Tak.
E, no i też no, ograniczyć e, no, ten napływ e, produktów rolno-spożywczych z Ukrainy.
Tak, oczywiście.
No i teraz pytanie właśnie, co powinien zrobić rząd?
Tak.
Czy powinien te wszystkie postulaty przyjąć?
Powinien.
No,
Powinien wspierać polskie rolnictwo, powinien wspierać e, polski przemysł, ale wiemy, że ten rząd tego nie zrobi, bo ten rząd, e, który już wcześniej mieliśmy do dwa tysiące piętnastego roku i od dwa tysiące piętnastego roku osiem lat wstecz, no, wysprzedawał wszystko, co polskie i, i, i niszczył. I teraz również będą niszczyli. No, no mamy już tego y, zalążki, tak? I idzie to wszystko jak tornado w ciągu dwóch miesięcy ich rządzenia.
no ale no pani zdaniem na przykład, bo teraz należy zadać pytanie, no bo wiadomo, że przez wiele lat jednak rolnicy korzystali z środków Unii Europejskiej, a z drugiej strony teraz jednak no nie podobają im się rozwiązania, które ta Unia Europejska chce wprowadzić.
Mhm. Mhm.
Więc teraz należałoby zadać pytanie, jaką politykę względem Unii Europejskiej winna przyjąć Polska.
No ale no, dobrze, korzystali, ale to nie znaczy, że na wszystko właśnie mają się zgadzać, no bo jak, jak pójdziemy w tym kierunku, że skoro dostają pieniądze i dostają dotacje, to znaczy, że co, że wszystkie warunki mają przyjmować? No, no tak nie jest, tak? No, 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 nawet w życiu, nie wiem, takim codziennym, no też tak nie jest, że na wszystko się zgadzamy, pomimo, że gdzieś tam z czegoś korzystamy, że ktoś nam zrobi przysługę, no ale no stawiamy też warunki, tak? No, To, to nie może tak być, że, że wszystko to, co powie Unia Europejska, jest święte i tak ma być, bo, bo dają nam pieniądze. To nie jest tak. Ludzie też nie rozumieją. Unia nam nic nie daje. To my wpłacamy bardzo duże e, pieniądze, tak? No, każde państwo, które należy do Unii Europejskiej, przecież wpłaca na, na tę Unię Europejską. To nie jest tak, że to jest tak za darmo nam Unia Europejska daje. My na to pracujemy również swoimi finansami i swoją ciężką pracą.
Ale pani zdaniem pozycja Polski jest na tyle mocna, że jest w stanie... Że, że nie, tak?
Nie, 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 nie jest mocna.
Że, żeby... Nie jest mocna.
Nie, nie, uważam, że nie. I z uporem maniaka twierdzę, że... E,
Ale to inne pytanie, czy kiedykolwiek była w takim razie mocna? W tej Unii Europejskiej, Polska. Żeby mogła, no może nie dyktować warunki, ale żeby jej głos był na tyle mocny, żeby zmienić zdanie na przykład
e, proszę pana, uważam, że tak.
w pewnych kwestiach.
Uważam, że poprzedni rząd jednak, jednak stawiał warunki, jednak bardziej się liczono z nami na arenie międzynarodowej. E, Teraz nie. No mamy premiera, jakiego mamy, którego, jak, jak państwo dobrze wiecie, jak panowie wiecie, nie popieram, nie popierałam nigdy i nie będę popierała. Jest to szkodnik dla Polski, jest to, jest to wysłannik Brukseli, który ma tutaj po prostu wszystko zniszczyć. Wszystko, co, co jest dobre.
Ale widzi pani, rolnicy mówią, że y, no, Zielony Ład został podpisany przez poprzednią władzę i że czują się oszukani przez poprzednią władzę i przez obecną. Że przez e, poprzednią, że podpisała ten Zielony Ład, że też odpowiada między innymi za ten napływ zboża z Ukrainy, że nic z tym nie robiły poprzednie władze, a obecne władze po prostu na razie pięknie mówią, nic poza tym.
Mhm. E, wie pan co, nie wiem jak z tym, jak z tym, bo tutaj nie chcę absolutnie ym, ukrywać czegoś. Nie wiem, jak to było z podpisaniem przez poprzedni rząd, e, ale jeżeli nawet, to, to chyba tam były jakieś warunki stawiane, które teraz są właśnie przekraczane e, i, i nie są dotrzymywane przez Unię Europejską i przez obecny rząd polski. Także tutaj nie chcę się tak zupełnie do tego odnosić, tak?
Dobrze, i na koniec tylko panią zapytam jeszcze w tej kwestii, no bo jest sprawa relacji polsko-ukraińskich.
Mhm.
No i teraz tak, Ukraińcy mówią jasno, że no, że nie rozumieją całej tej sytuacji ze zbożem, że przecież wiadomo, że tam jest wojna i że powinniśmy, no wiadomo, że też jeśli oni eksportują zboże, no to też to ma wpływ na ich gospodarkę, a i też w naszym interesie winno być to, żeby ich gospodarka, żeby Ukraina miała pieniądze na prowadzenie wojny, wiadomo.
Mhm. Mhm.
No a z kolei też wiadomo, że u nas jest interes naszych polskich rolników, no i teraz jak w tych relacjach polsko-ukraińskich?
Ale to ich wojna kosztem rolnictwa całej Europy Zachodniej, no, wyniszczenia tego rolnictwa, no nie tędy droga. No nie tędy droga, a poza tym y, y, nie spełniają norm. Oni nie rozumieją, no ale czego oni nie rozumieją? No, Przecież, no, tak jak powiedziałam na początku swojej wypowiedzi, jeżeli my przystępowaliśmy do Unii Europejskiej, wiem, że Ukraina również się stara o to członkostwo w Unii Europejskiej, muszą spełniać pewne normy, a nie spełniają norm żywieniowych, tak? Ani, ani w zbożu, ani w pozostałych produktach, więc ja nie rozumiem, czemu oni się dziwią. No w ogóle no, na Ukrainie to jest wolna amerykanka w każdej dziedzinie, no ale to, to już pomijam ten fakt.
No tak, no ale to pani jest za tym, żeby jednak wspierać Ukrainę i militarnie, i też finansowo, czy, czy nie?
Nie.
Nie.
Nie. Absolutnie nie. Uważam, że od to, co zrobiono w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to mm, kiedy ogłoszono, że na Ukrainie wybuchła wojna. Nie, on, ta wojna trwa tam od dwa tysiące czternastego roku i ona nie obejmuje całego kraju, tylko ona pewne rejony obejmuje Ukrainy. Skandaliczne zachowanie, uważam, prezydenta Żeleńskiego, to, to, który absolutnie nie docenia tego, co do tej pory Polacy zrobili. Oni tutaj, oni, czyli Ukraińcy, bardzo zaczęli się panoszyć w Polsce. Są bardzo roszczeniowi. Rozmawiam z wieloma ludźmi, z wieloma osobami rozmawiam, którzy prowadzą sklepy, restauracje i mówią, że już mają dosyć, już nawet nie chcą zatrudniać, bo przychodzą młode Ukrainki, które są bardzo wymagające, bardzo roszczeniowe, a z pracą wykonywaną przez nie bywa bardzo różnie. Także no, zresztą...
No, a nie obawia się pani tego, że jednak, no jeżeli to, co się dzieje teraz w Ukrainie, zostanie zakończone jakimś, powiedzmy, no zostanie podpisany jakiś traktat pokojowy i te ziemie wschodnie Ukrainy zostaną zagarnięte przez Putina, no to, że kwestią kilku lat będzie, jak wojska rosyjskie zaczną się gromadzić gdzieś tam przy naszej granicy.
Mhm.
Że jeżeli my teraz nie zrobimy wszystkiego, nie sądzi pani,
Nie, nie sądzę. Nie, nie sądzę. Nie sądzę. A poza tym nie powinniśmy tak się angażować w wojnę, która nie jest naszą wojną. Nie powinniśmy.
że to nie jest nasza wojna.
Oczywiście, że to nie jest nasza wojna. To nie jest nasza wojna. A poza tym...
A jest pani tak przekonana na sto procent, że Putin nie będzie chciał tutaj, no położyć łapy po prostu na nasze...
Ale proszę pana, nigdy nie... Nie, nigdy nie można być niczego e, pewnym na sto procent. Absolutnie Putina nie, nie bronię, bo e, no już tutaj nie chcę innych kwestii poruszać, kwestii smoleńskich, i, ale nie uważam, żeby był aż takim idiotą, żeby tutaj brać rozmach na, na państwa unijne, bo miałby przeciwko sobie całe NATO.
Mm.
Ale mówię, nie chcę tutaj wyjść na jakąś obroń, że jestem obrońcą Putina, bo to <laughs> będzie źle zrozumiane przez e, większość oglądających e, i słuchających mojej wypowiedzi.
Mm. No tak, no tak, no tak.
A mówię, wojna na Ukrainie nie jest naszą, naszą wojną i, a, i tak y, Uważam, że Ukraińcy dostali taką pomoc, jakiej nigdy, nigdy żadne inne państwo nie dostało. My, Polacy, nie dostaliśmy takiej pomocy podczas drugiej wojny światowej. Nikt nam tak nie pomagał, jak był stan wojenny. My wyjeżdżając, uciekając z Polski, wiele ludzi, wielu ludzi, którzy uciekali z Polski tuż przed rozpoczęciem stanu wojennego za działalność w Solidarności, czy później im się udawało wyjechać do Stanów, gdzieś na zachód, nie dostawali takiej pomocy, jak oni dostają, a oni są niewdzięczni, niepokorni, a wręcz zadziorni. I uważam, że oni mają to we krwi i od samego początku mówiłam, że um, przysłowiowym bokiem nam to wyjdzie. Bo między nami jest konflikt y, od wielu pokoleń i, i tyle. No. U nich się odradza ten kult y, Bandery, tak. Nacjonalizm sam w sobie uważam, że jest y, bardzo dobry. Ja, jeżeli pan mnie zapyta, również jestem nacjonalistką. Ja kocham swój kraj, ja jestem y, patriotką. Y, Jeżeli trzeba by było, ja również stanęłabym do walki o mój kraj. Ja, kobieta, stanęłabym. Nie wiem, jaką funkcję bym pełniła, ale na pewno bym walczyła o mój kraj. I nacjonalizm jest zdrowy, tylko u nich jest chyba taki mm, za bardzo zawzięty i oni nas nie lubią. Oni nas nie lubią i jestem w pełni świadoma tego, co mówię.
Czyli te słowa, y, no, podziękowania, że też Polacy otworzyli swoje domy i że
Ale kto, kto tak mówi?
no, ze strony narodu ukraińskiego no, się pojawiały przecież.
To są pojedyncze osoby. Powinien to powiedzieć na arenie międzynarodowej ich prezydent, który e, nawet teraz, gdy jest sprawa zboża i żywności ukraińskiej, jest bardzo na mnie przychylny. Miał wielokrotnie okazję, będąc w Warszawie, występować, jak gdy występował na, przemawiał na Placu Zamkowym, miał wielokrotnie okazję podziękować nam, miał wielokrotnie okazję na przykład, żeby nawiązać do rzezi wołyńskiej i przeprosić Polaków, bo to jest historia, to jest fakt, tak było i nie zrobił tego, wręcz jest arogancki w stosunku do Polaków i to mi się nie podoba i mówię, nic z tego dobrego nie będzie.